Witam moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Zniwek. Jesteśmy dzisiaj w Karpaczu, na stoku Biały Jar. Warunki jak najbardziej sprzyjają. Pogoda jest bardzo fajna, minus 5 stopni około. Jestem teraz właśnie pod dolną stacją, tutaj. Troszkę kolejka się <laughs> robi, 5 minut. A widzicie, sześciosobowa kanapa, niektóre są podgrzewane nawet. <laughs> A nie wiadomo czemu nie wszystkie. Czekam właśnie na mamę, którą troszkę uczę, powiedzmy. Trochę sama się uczy. Także no, jeszcze jej nie widzę, ale tam trochę kopek jest. Jedna trasa jest dosyć wymagająca, myślę dla niektórych. Dla mnie tak średnio. Jedna jest bardzo łatwa, jedna jest taka, no, taki krótki skrócik, taki trochę jest ostrzejszy, ale nic trudnego. Na pewno tutaj dla początkujących dobry stok, dać sobie radę. Ktoś był. Także no, co? To na tyle. O, jeśli będę na innym stoku, to coś pokażę. Wczoraj to była awaria, ale to też mam na innym filmiku nagrane i to też wrzucę, <laughs> żeby tam było takie udokumentowane. Także no, to na tyle w sumie. Trzymajcie się cieplutko i też dobrej zabawy na nartach. Już moja mama tam jedzie, tam z daleka, więc kończymy. <laughs> Witam moi drodzy. Dzisiaj wjeżdżamy sobie na kopę. Jest to, tak jak widzicie, kolej linowa, krzesełko jednoosobowe. Archaiczne dosyć, trzeba przyznać. Tak to wygląda. No widzicie, mamy tutaj takie coś, co mamy nogi na tym i <laughs> tutaj sobie zamykamy, żeby nie wypaść. 260 krzesełek podobno. 15 minut się jedzie. I tutaj jest trasa narciarska. No, mama nam przeszkadza. <laughs> No, to jest wyciąg. Krzesełko dwuosobowe jakieś. I nartostrada. Tam na dole mamy wyciąg Biały Jar też. To tak prawie się łączą. Blisko jest do nich. A na kopę się jedzie 15 minut podobno. I chyba to dużo nie będzie widać.
260 krzesełek podobno jest. Ja siedzę na 182 z tego wynika. Ale zdolność przewozowa jest tak malutka, że naprawdę to jest tylko 480 osób na godzinę. Czyli jak widzicie, to jest strasznie, strasznie powolne, skoro tylko jednoosobowe i nie za szybkie, więc sami rozumiecie, jak to jest. Teraz się takie, wiecie, są takie wyciągi, to 2000 osób, czy ileś więcej nawet na godzinę, a tutaj tylko ledwie 480. Także wiecie, stare, bardzo stare. Myślę, że jeden ze starszych wyciągów jakiś. <laughs> Dobra, myślę, że nie ma co pokazywać. Trasa jak trasa. Tutaj się, tam się kończy ten wyciąg, jak widzę. Może tu w sumie może by tu wbić. Widzę, że to jest dosyć ciekawe to krzesełko. Chyba sobie testuję. I to jest jeszcze kilka innych tras, ale są orczyki, nienawidzę orczyków, więc wiecie, ja chcę, żeby nogi mi odpoczęły. Także tutaj chyba bym sobie zjechał. Może jutro, pojutrze. Zobaczymy. Jest czwartek, a ja się zbieram w sobotę. Także wiecie, spokojem, może przyjdziemy na któryś wyciąg. Także co? Nie będę się pokazywał, bo właśnie, no, wiecie, czapka te sprawy, to głupio się w tym wygląda. <laughs> No i wiecie, nie będę się pokazywał. Także trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że też na jakieś narty się wybieracie i tak dalej. Trzymajcie się. No i cześć. Dzisiaj, moi drodzy, drugie podejście na Śnieżkę. Druga próba. Wtedy było bardzo, bardzo niefajnie, była duża mgła, nic nie było widać. No i musieliśmy tylko do strzechy dojść, do strzechy akademickiej i zejść sobie na dół do Karpacza. Ale dziś pogoda jak najbardziej sprzyja, jak słońce, nic nie widzicie pewnie. Też mi tutaj razi. No i tam widzimy Śnieżkę właśnie pod słońcem, jest gdzieś tam Śnieżka, może nie być widać. No i tam właśnie się udajemy, więc jakiś widoczek stamtąd zrobię, zdjęcie czy coś, ale jest trochę zimno, więc nie ma co już dłużej kręcić. To jest właśnie ta autostrada, którą już widzieliście wtedy. Tam gdzieś po lewej, po prawej powinni jeździć z tej strzechy akademickiej, jest taka bardzo fajna polanka do zjeżdżania, ale chyba nie widać gdzieś tam, no nie widać, drzewa akurat zasłaniają. Także no, tutaj mamy te trasy. Jak widzicie, tam się kończy ten wyciąg dwuosobowy. No i tam w dół. Stamtąd jedziemy. Dobra, także myślę, że to na tyle wystarczy. Ja już dzisiaj po tej Śnieżce się zbieram niestety do domu. No i szkoła. <laughs> Także co, oczekujcie kolejnych materiałów, trzymajcie się cieplutko, no i cześć. Tak. Aha. Takie, moi drodzy, widoczki są. Z góry, jak zjeżdżamy z kopy. Patrzcie.
Co tu dużo mówić. <laughs> Pięknie, pięknie. Zobaczcie sobie takie ośnieżone szczyty. Tam za nami gdzieś była śnieżka. A, gdzieś tam. Na śnieżce mam trochę zdjęć. Ale teraz właśnie zjeżdżamy na dół. No i właśnie tak to wygląda z góry. Tam mamy hotel Gołębiewski. <laughs> Trzeba przyznać, sobie tam strzelił niezłą miejscówkę. Spore to. Tam z bliska się też dosyć wrażenie robi. <clears throat> Droga główna prawie przy nim idzie. Dobra, już mi ręce marzną znowu. No i tu, jak widzicie, mamy pod spodem trasy. Tutaj też normalnie jest trasa chyba, ale jest teraz nieczynna. Chociaż ludzie tam gdzieś bokiem przez las zjeżdżają na hardcora. Ale nie ma lekko. I tutaj, jak widzicie, jest ta trasa, co już wcześniej widzieliście w tamtą stronę. No i tu widoczki na Polskę. Nic ciekawego. Także już się napatrzyliście chyba. Do zobaczenia.